Izrael w stanie wojny. Biblijny zegar czasów końca znowu wskazuje nam na naród żydowski. Czy Biblia zapowiadała ten konflikt? Jakie biblijne proroctwa muszą się jeszcze wypełnić przed ponownym powrotem Jezusa Chrystusa na ziemię? Ja nazywam się Dorian i witam Cię na kanale Żołnierz Chrystusa. Od kilku dni oczy całego świata zwrócone są w kierunku Izraela. Jest tak dlatego, że naród żydowski znajduje się w stanie aktywnego konfliktu zbrojnego. Jest to największy konflikt zbrojny w tym rejonie od ponad pół wieku. I niezależnie od tego, czy ktoś jest zwolennikiem powstania państwa Izrael, czy sympatykiem żydowskim, czy też nie, Palestyńczycy z zimną krwią zamordowali ponad 250 uczestników, niewinnych uczestników festiwalu muzycznego w Raim. Dowodów na bestialstwo Palestyńczyków jest tak naprawdę mnóstwo. Mamy więc tutaj do czynienia ze zwykłym atakiem terrorystycznym, który należy surowo potępić. Wszyscy ludzie, którzy teraz piszą pochwały w internecie w kierunku Palestyny, powinni najzwyczajniej w świecie pokutować. Hamas morduje niewinne kobiety i małe dzieci, pokazując wyraźnie, że za tym ruchem stoi duch antychrysta. Nie chcę mówić, że w tym konflikcie Izrael jest całkowicie bez winy, ale jeśli ktoś chce zrozumieć genezę tego konfliktu i poznać, jak wygląda to od środka, zachęcam do przeczytania książki pod tytułem Syn Hamasu, którą miałem okazję przeczytać parę lat temu. Książka ta została napisana przez byłego członka Hamasu, który pokazuje od środka, w jaki sposób ten konflikt jest podsycany przez Hamas, w jaki sposób Hamas dąży do tego, by całkowicie wyeliminować, zniszczyć naród żydowski i że za cel obrali oni sobie eliminację wszystkich Żydów. Nie chcę głębiej się zajmować tym tematem w tym filmie, dlatego że nie jest to kanał polityczny, a tutaj wchodzimy już na tematy polityki, dlatego pozwólcie, że przejdę dalej. Wydarzenia w Izraelu zawsze wskazują nam na proroczy zegar czasów końca, który patrząc na to, co dzieje się ogólnie na świecie, moim zdaniem wskazuje już za 5 dwunastą. To właśnie tam w Izraelu będą miały miejsce najważniejsze wydarzenia poprzedzające ponowny powrót Jezusa Chrystusa na ziemię. Właśnie tam według Księgi Zachariasza Jezus Chrystus powróci na ziemię, dokładnie na Górę Oliwną, kiedy to Jerozolima będzie pozbawiona całkowicie wszystkich sojuszników, będzie otoczona przez wrogów i nie będzie z zewnątrz dla niej już żadnej nadziei. Zgromadzę bowiem do bitwy wszystkie narody przeciwko Jerozolimie, a miasto zostanie zdobyte, domy splądrowane i kobiety zgwałcone. Połowa miasta pójdzie do niewoli, a resztka ludu nie będzie wygnana z miasta. Wtedy Pan wyruszy i będzie walczył przeciwko tym narodom, tak jak wtedy, gdy walczył w dniu bitwy.
I jego nogi staną w tym dniu na Górze Oliwnej, która leży naprzeciw Jerozolimy od strony wschodniej. A Góra Oliwna rozpadnie się na pół, na wschód i na zachód, tworząc wielką dolinę. I połowa tej góry cofnie się na północ, a połowa jej na południe. Zanim wypełnią się te słowa z Księgi Zachariasza, czeka nas jeszcze atak koalicji Magoga na Izrael, odbudowa trzeciej świątyni jerozolimskiej i objawienie się Antychrysta, który złamie okres siedmioletniego pokoju i rozpocznie eksterminację narodu żydowskiego. Jeśli chodzi o samą odbudowę trzeciej świątyni jerozolimskiej, to Izrael jest bardzo mocno zdesperowany do jej odbudowy, odkąd odzyskali kontrolę nad wzgórzem świątynnym w trakcie trwania wojny sześciodniowej w 1967 roku. Żydzi wierzą w to, że przejęcie przez nich wzgórza świątynnego było pewnego rodzaju proroczym znakiem wskazującym na ciągłą przychylność Boga względem ich narodu, że było to jak pocałunek z nieba dla ich narodu. I o ile apostoł Paweł wskazuje nam w liście do Rzymian na to, że Bóg nie odrzucił Izraela, że Bóg nie odrzucił swojego ludu, że to nadal w jego oczach jest naród wybrany, to jednak w tym przypadku nie mamy do czynienia z przychylnością Bożą. Większość mieszkańców Izraela, z wyjątkiem garstki uczniów Pana Jezusa Chrystusa, nie zdaje sobie sprawy w ogóle z tego, że odbudowa trzeciej świątyni jerozolimskiej rozpocznie okres tak zwanego utrapienia Jakuba, czyli okresu prześladowania narodu żydowskiego, którego nigdy wcześniej nie widział ten naród. W czasie tak zwanego utrapienia Jakuba zginie tysiące, setki tysiące Żydów i wtedy na ziemię wróci Jezus Chrystus, by osobiście stanąć w obronie tego narodu. Tej żydowskiej desperacji związanej z odbudową trzeciej świątyni jerozolimskiej mogłem osobiście doświadczyć, będąc rok temu w Jerozolimie i rozmawiając pod ścianą płaczu z pewnym Żydem, który powiedział mi, że nie ma dnia, w którym Żydzi nie modlą się o to, aby świątynia została odbudowana. Nie ma dnia, aby nie myśleli o niej, nie mieli nadziei na to, że właśnie tego dnia odbudowa się rozpocznie. Niektórzy twierdzą, że Izrael celowo dopuścił do konfliktu z Hamasem, który obecnie ma miejsce, by móc wygnać muzułmanów ze Wzgórza Świątynnego i całkowicie z Jerozolimy, Izraela, zburzyć meczet Al-Aqsa, który obecnie stoi na terenie Wzgórza Świątynnego i móc odbudować na jego terenie trzecią świątynię jerozolimską. Ja osobiście nie uważam, żeby tak było z prostego względu. Jest tak dlatego, że meczet Al-Aqsa, który stoi obecnie na terenie Wzgórza Świątynnego w Jerozolimie, jest uznawany za jedno z najświętszych miejsc dla islamu i zburzenie go przez Izrael byłoby zbyt dalece idące w konsekwencjach. Myślę, że doprowadziłoby to do zaangażowania się w konflikt zbrojny całego środowiska muzułmańskiego. Nie tylko Palestyny, ale również innych krajów, a myślę, że przynajmniej na tą chwilę Izrael chce tego uniknąć. Przyjdzie jednak czas, w którym pogrążony w pokoju Izrael zostanie zaatakowany przez koalicję Magoga, o której czytamy w 38 rozdziale Księgi Ezechiela.
Przeczytajmy sobie ten fragment. I doszło do mnie słowo Pana mówiące: Synu człowieczy, zwróć swoją twarz przeciwko Gogowi w ziemi Magog, naczelnemu księciu w Meszek i Tubal, i prorokuj przeciw niemu. I mów, tak mówi Pan Bóg, oto jestem przeciw tobie, Gogu, naczelny księciu w Meszek i Tubal. Zawrócę cię i włożę haki w twoje szczęki i wyprowadzę ciebie i całe twoje wojsko, konie i jeźdźców, wszystkich w pełnym uzbrojeniu, wielki zastęp z tarczami i puklerzami, wszystkich władających mieczem, a z nimi Persów, Etiopczyków i Putejczyków, wszystkich uzbrojonych w tarcze i hełm, Gomer i wszystkie jego oddziały, dom Togarmy z północnych stron i wszystkie jego oddziały, liczne narody z tobą. Przygotuj się i bądź gotowy, ty i twoje wszystkie zastępy, które się zebrały u ciebie, i bądź ich stróżem. Po wielu dniach zostaniesz nawiedzony, przy końcu lat przybędziesz do ziemi uwolnionej od miecza, której lud został zebrany spośród wielu narodów, na góry Izraela, które były długo spustoszeniem, a będąc wyprowadzeni spośród narodów, oni wszyscy zamieszkają bezpiecznie. Wyruszysz i nadciągniesz jak burza, będziesz jak chmura okrywająca ziemię, ty i wszystkie twoje zastępy oraz liczne ludy z tobą. Tak mówi Pan Bóg. W tym dniu zrodzą się myśli w twoim sercu i będziesz miał złe zamiary. Dalej ten fragment mówi o tym, że narody z koalicji Magoga będą plądrować, zabijać i pustoszyć naród Izraela, który będzie pogrążony w pokoju. I mam takie przypuszczenia, że ten okres pokoju, w którym będzie pogrążony Izrael, rozpocznie się po podpisaniu porozumienia z Arabią Saudyjską, które jest w przygotowaniu już od 2020 roku i którego Palestyna, ale zwłaszcza Iran chce uniknąć. Posiadanie przez Izrael takiego sojusznika jak Arabia Saudyjska sprawiłoby, że stałby się on praktycznie nietykalny dla swoich przeciwników ze wszystkich narodów islamskich, które są mu wrogie. Osobiście biorę pod uwagę taki scenariusz, że to porozumienie ostatecznie będzie zawarte i następnie złamane przez koalicję Magoga, w skład którego wchodzi m.in. Persja, czyli obecny Iran, czy na przykład Liban. Gdyby się to stało, moglibyśmy oglądać wypełnienie się 38 rozdziału Księgi Ezechiela. Wiadome też jest, że Izrael znajduje się w posiadaniu broni nuklearnej, której użycie w tym konflikcie mogłoby być bardzo wysoce prawdopodobne. W 14 i 15 wersecie 39 rozdziału Księgi Ezechiela czytamy o jednej z konsekwencji tego konfliktu, która wygląda, jakby była skażeniem po użyciu broni nuklearnej. Czytajmy sobie ten fragment, a ja już później zostawię go waszemu rozważeniu. I wyznaczą mężczyzn, którzy będą stale przechodzić po tej ziemi, aby wraz z przechodniami grzebać tych, którzy pozostali na ziemi, by ją oczyścić. Po upływie 7 miesięcy zaczną przeszukiwanie. A gdy przybysze będą przechodzić przez ziemię, a któryś z nich zobaczy kość ludzką, postawią przy niej znak, aż grabarze ją pogrzebią w dolinie Hamon Gog.
Ogółem patrząc na to, co dzieje się w Izraelu, jedno jest pewne. Jezus Chrystus niedługo wraca na ziemię. Każde prorocze wydarzenie wskazujące nam na fakt rychłego powrotu Jezusa Chrystusa powinno uświadomić nam przede wszystkim to, że nasze lampy powinny być napełnione oliwą, a po drugie, że powinniśmy robić bez ociągania to, do czego powołał nas Bóg. A jest to głoszenie Ewangelii o Królestwie Bożym dla wszystkich narodów. A jeśli to oglądasz i nie jesteś jeszcze osobą, która oddała swoje życie Jezusowi Chrystusowi, to przyjacielu, kimkolwiek jesteś, zachęcam cię, byś jak najszybciej to zrobił, bo zegar tyka, a czas się kończy. Uwierz w Jezusa Chrystusa i w to, że On umarł za wszystkie twoje grzechy i że On jest jedyną drogą do Ojca i jedyną bramą do zbawienia. A następnie pokutuj ze swoich wszystkich grzechów, a następnie daj się ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa, a otrzymasz dar Ducha Świętego. Kiedy już to zrobisz, koniecznie zrób wszystko, aby Go naśladować i aby mówić o Nim innym ludziom. To tyle ode mnie w tym temacie. Jeśli jesteś osobą, która jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, to koniecznie to zrób. Zachęcam Cię również do podzielenia się swoimi przemyśleniami w temacie konfliktu, który obecnie ma miejsce w Izraelu, ale pamiętaj przy tym o wzajemnym szacunku i o kulturze w komentarzach, dlatego że wszystkie komentarze obraźliwe, wszystkie komentarze wulgarne będą przeze mnie natychmiast usuwane. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Do usłyszenia.